1 stycznia 2023 roku, godzina 11. Termometr pokazuje 6 stopni. Od godziny pszczoły szaleją. Rzadko spotykany o tej porze roku widok. Praktycznie we wszystkich ulach, poza nielicznymi wyjątkami, noworoczne sprzątanie. No, czegoś takiego jeszcze nie miałem, że 1 stycznia takie szaleństwo było w ulach. Zawsze na przełomie stycznia i lutego dawałem pszczołom waromet. Dzisiaj chyba skorzystam z tej pogody. Gniazda rozluźnione. I chyba dzisiaj potraktuję je waromedem. Tamte dwa odkłady już kilka dni temu, jak była też 14 stopni, potraktowałem. Ale dzisiaj chyba wszystkie rodziny. Ten odkład to pełne szaleństwo. Na poidle też są pszczoły. Pobierają wodę. A w tym roku nawet bakwasty się już obudziły. Z reguły one później startują. Mam jedną rodzinę testową, ale nie powalają mnie. Wolę chyba krainki. I korzystamy z pięknej pogody. We wszystkich ulach coś się dzieje, także jak na razie zimowla przebiega prawidłowo. A zobaczymy, czy teraz pszczoły od tej temperatury nie zwariują. Za 2 tygodnie mają być mrozy. Zobaczymy, jak to wpłynie na zimowlę. I jak zwykle chwilę muzyczki.